Firmowe auta, ciemna szyba w czarnym macie. Jak mamy robić ruchy, to chcę ruszać się w klasie. Jak mamy ściągać buchy, to chcę ściągać się na trasie. Wozimy się powoli, taką mamy ciężką pracę. Wow, może nie jeżdżę Ferrari, a jedno do drugiego tyle ma, że dużo pali. Pozdrowienia z Bali. Pozdrawiamy przedsiębiorców leżąc pod palmami. Uuu. Ej. Nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Wow. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Yeah. Nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Wow. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Nie mam nic do ukrycia, chowa to się narkotyki, pierdoli się policję i kurwy z polityki. Rzucamy wam prezenty jak wujkowie z Ameryki. To Ferrari składa wers, mordo wrzuć to na głośniki, ej. Święty sakrament, nigdy nie jaramy sami. Nie wyglądam na księdza, wiernych mam pod drzwiami. Towar buja, także suki trzęsą pośladkami. I właśnie przez te